Hejka, to jest kolejny odcinek z połączeń z Body oraz połączeniem z samego czyli jakie to melodii. Zaczniemy od nowej SCP. To jest SCP-162, także zobaczymy, co to za SCP. I mam nadzieję, że ten SCP będzie łatwy. Dobra, pisamy lajka i zobaczymy, czy będzie coś. <laughs> Tak, łebem otwórz. O Jezus Maria. Can't touch this. Can't touch this, zajebiste. Jezus Maria. O. Can't touch this. O matko, to było straszne. Dobra, lecimy z jaką to melodią, będzie troszeczkę łatwiej. Na piosenkę w najlepszym czasie, dobra. No to lecimy. Bad Romance, a to znam. Gaga, o nice. Katy Perry. Swish Swish, dobra, znam. Możecie tutaj przeczytać. OS. A, to 200 punktów. Dobra, jest. To jest oblicz swój wiek. Oblicz swój wiek. Ja już tam kliknę. 200 punktów zdobyłam, ale troszeczkę... 200 punktów niech nie będzie. Dobra. Dobra. Tutaj możecie przeczytać, sobie zatrzymać. Ja tutaj wam dam chwilę. Oho, przepraszam za reklamę. Widzicie moją tą czarną coś, bo to jest piżamka moja, a troszeczkę się ubrałam. Czekajcie, bo coś się ściemniało, ale sekundowo. Zanim skończy ta reklama, to od razu powiem, że zapraszam do lajkowania, do mojego subowania kanału. Drugiego, bo na głównym jest przerwa w tym momencie, także mam nadzieję, że będzie łatwo. O, już jestem. I patrzcie. Dobra, to możemy zaczynać. Zaczynamy, także tak. Pierwsze pytanie brzmi, który z podanych słów najlepiej opisuje twój charakter i to, jaki jesteś? Jestem szaleństwem, ale nie, spokojem, spokojem. Jestem spokojem.
Kiedy podejmujesz trudną życiową decyzję, czym się kierujesz? O kurczę. Swoją wygodą i tym bym ją czuł się dobrze. Mówię tak cicho, bo troszeczkę taki muszę być spokojna. Jak bardzo twoim zdaniem jesteś osobą wyluzowaną, spontaniczną? Chociaż nie zawsze, zawsze taki jestem. Taka średnia, taka wspaniała. Praca, której najchętniej zacząłbyś pracować za to. Ja będę chodziła na warsztaty, ale jeszcze nie wiem, kiedy mnie przyjmą, ale w tym momencie jestem teraz na rozrywce, w tym momencie, też na rozrywce jestem to w tym momencie. Jak wygląda aktualne twoje życie uczuciowe? Oho, ho. No tak sobie, że jestem w związku, jestem z chłopakiem, naprawdę jest mi miło, bardzo przyjemnie. Czy opinia innych jest dla ciebie ważna? No zawsze oczywiście, zawsze ja mam serce, to jest dla mnie ważne przede wszystkim. Jak bardzo przejmujesz się tym, jak wyglądasz? No średnio wyglądałam, jest dla mnie takie ważne, ale najważniejsze takie, jak miałam te spodnie, miałam sukieneczkę taką na sobie, taką ładną, no trochę. Jak aktualnie się czujesz? Oceń to w skali od 1 do 0. Od 9 na 6, bo naprawdę 9 w skali 9 minus 6 przez 6, no naprawdę. Czego oczekujesz od życia? O, dobrej zabawy przyjaciela przygody, no oczywiście, tak jest. Na ile lat się czujesz? Uuu. Na ile lat się czuję? O Boże. Może to jest inne niż mam aktualne, no naprawdę. O, genialne. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko poszło po tej twojej myśli i udało ci się obliczyć swój wiek psychologiczny. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jaki wiek ci wyszedł. Uuu. Ja tutaj kończę odcinek, także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanko. Prawdopodobnie zobaczymy, czy będzie śmieszny filmik za tydzień, także będę coś nagrała, ale będzie łatwo. Także ja się z wami żegnam i trzymajcie się, pa pa.